Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj akcja sianokiszonka. Także co, zabieramy się za zgrabianie. Ogólnie znajdujemy się na nowej łące, którą zakupiłem dosłownie przed chwilą. Znaczy no przed chwilą, no jeszcze musiałem skosić oczywiście tutaj. Ale no dosłownie przed chwilą ją zakupiłem na potrzeby właśnie odcinka. Dobra, jeszcze wyłączymy sobie tylko linię GPS-u, będzie to lepiej wyglądało. Pięknie. I jedziemy, a chociaż nie mogę z GPS-u korzystać, przepraszam, gdyż właśnie wyjechałem za pole z koszeniem. Także znajdujemy się na tej pięknej łące. Zdecydowałem się na nią, bo po pierwsze jest duża, a po drugie, no jest mega klimat, uważam, ta rzeka otaczająca ją z każdej strony naokoło, bo zobaczcie, nawet tutaj, od drzewek tutaj na przodzie mamy, więc ona jest tak jakby, zresztą to po mapie widać, widzicie, jest takie zakole tutaj. Więc naprawdę znajdujemy się tak jakby naokoło otoczeni wodą, tak w zasadzie, no od jednej strony tylko, wiadomo, od miasta strony, nie? No ale ogólnie uważam, że robi to mega klimat i ta mapa, jak ja nie chwalę tego farminga, rzadko go chwaliłem zresztą, uważam, że za grafikę warto go pochwalić, no za parę rzeczy jest, za które, na pewno nie za skakanie w kabinie, tak? Ale mówię, no jest parę rzeczy, za które to na pewno ta mapa wyglądowo oddaje. Może też dlatego, że woda się zmieniła i ogólnie grafika jest podciągnięta i ten klimat jest większy, ale na pewno ta ilość tej wody, że ta mapa jest właśnie tak porozdzielana tymi rzekami, że przejeżdża się pomiędzy mostami, to jest na pewno fajne. Ta barka, myślę, że na pewno jest to fajna rzecz. Tak już dzisiaj wyjątkowo dużo pochwaliłem tego farminga, ale skoro już pochwaliłem tego farminga, to teraz przejdziemy do tematu odcinka, a mianowicie mody. No i tutaj chyba już wiecie, o czym będę mówił, bo pojawiły się kolejne mody do FS-a, oficjalne oczywiście mi chodzi, bo wiadomo, tych modów od twórców nie komentuję, one są za wolno testowane, źle, ale to nie jest istotne teraz. Pojawiły się mody do FS-a oficjalne, no i na przykład, nie wiem, ścielarka. Mamy ścielarki do farminga, to zamiast dodać talerzówek, które brakują, to oni dodają sobie ścielarkę. Zamiast tego, co naprawdę brakuje, czyli talerzówek, kultywatorów, chociaż kultywator jeden fajny dodali, za co szacunek i plus, to bardzo dobrze. Zamiast dodać jeszcze więcej kultywatorów, talerzówek i takich maszyn, których naprawdę te zbieraczki do kamieni małe na przykład, nie ma ich.
No to oni sobie dodają ciągnik do leśnictwa, który użyje 5 osób. I nie mówię, żeby go nie dodać, skoro go usunęli. Tylko dlaczego? To jest gra rolnicza i na początku to się dodaje rzeczy, które najbardziej potrzebne są do prowadzenia roli, ja tak uważam, no. Kolejny minus zauważyłem. Ktoś może powiedzieć, że ja się za bardzo czepiam, ale wyobraźcie sobie, że kiedyś była różowa folia do owijania belek. Zresztą dzisiaj wybrałem zieloną folię. No i niestety jakoś nie wiem, czy ja albo ja jestem głupi, albo możecie wypowiedzieć się w komentarzu, czy też tak samo mieliście, że nie da się wybrać folii różowej. Ktoś powie, że to jest mały szczegół i że to jest totalnie bez sensu. Tak, ja też uważam, że to jest totalnie bez sensu, żeby się tego czepiać. Ale jednak mimo wszystko, jeśli coś jest w poprzednim farmingu, to czemu nie ma go w tym? Tak się kupuje samochód, to przynajmniej ja tak podchodzę do życia, że jak jeżdżę silnikiem 1.4, to następny samochód kupię 2.0, a nie w dół. Oczywiście wiadomo, to jest trochę przerysowane, bo wiadomo, że nie wiem, na przykład kupuję samochód do pracy i tam może nie być dostępny silnik, nie wiem, jakiegoś vana. Ale no wiecie, do czego zmierzam, że jednak z 22 na 25 wszystko powinno być lepsze, a nie gorsze. A niestety mam wrażenie, że nie wszystko jest lepsze. No ale cóż, tak to jest. Ogólnie ja teraz was zostawię na chwilę, jeszcze chwilę. Sobie pozgrabiamy. No i ja jeszcze pewnie trochę poza odcinkiem sobie pozgrabiam i wtedy potem poprasuję i widzimy się wtedy, jak już będę owijał belę, no bo nie będę was zanudzał teraz prasowaniem bel, gdyż no to już robiliśmy na odcinku i nie ma sensu powtarzać jednej roboty, mi się wydaje. Wiadomo, ja tą łąkę pewnie sobie jeszcze trochę powiększę, tak żeby, nie wiem, tak jak teraz objechałem ją, nie wiem, na przykład kosząc, nie? To pewnie ja ją tam delikatnie tam przeoram i to dosieję, ale to pewnie, nie wiem, no to jest tak duża łąka, że tak w sumie to mi się to nie spieszy też tak na mus, że tak powiem.
Coś tam pewnie powiększę, ale nie będzie to jakieś nie wiadomo jakie zwiększanie na siłę. No i cieszę się, że jest ta zgrabiarka Samasza. Uważam, że naprawdę ja lubię polskie marki. Nie tylko dlatego, że są polskie, ale no po prostu mają one też w sobie to, że w realu są trochę tańsze jednak niż te zachodnie, a niekoniecznie zawsze ta zachodnia marka musi być 3 razy lepsza niż polska. No i jednak dajemy jednak pracę Polakom, jakby nie mówić. Trochę... A właśnie, wróćmy do tematu sprzed. Miałem ponad pół miliona kupując tą łąkę, no i kupiłem łąkę za ponad 200, więc gdzie znikła reszta pieniędzy? No zgrabiarkę kupiłem wcześniej, bo kupiłem ją w październiku jeszcze tamtego roku, farmingowego oczywiście. A teraz owijarkę kupiłem teraz, więc tam troszeczkę wydałem, nie wiem, już nie pamiętam ile kosztowała. A reszta pieniędzy poszła na spłatę kredytu, gdzie spłaciłem go mniej więcej, zaraz zresztą zobaczymy, chyba 100 tysięcy jeszcze ponad zostało. Czy 250, już nie pamiętam. 205. O, to ładnie, to sporo spłaciłem. No więc tak naprawdę jestem na prostej, bo miałem kredytu pewnie gdzieś tak w początkowej fazie pod pół miliona, no może nie, 450 tysięcy pewnie miałem. Teraz spłaciłem za jednym razem chyba stówę. Już nie pamiętam, ale no mniej więcej gdzieś będzie stówa, więc no to są niezłe pieniądze i nadal stówę mam, gdzie tam na rozwój jakichś maszyn na pewno będę kupywał. Także co, widzimy się za chwilę, jak będę już owijał belę. Jestem z powrotem, lecimy z owijaniem belek. Ogólnie nie prasowałem wszystkich pokosów, gdyż stwierdziłem, że i tak pewnie na odcinku nie zdążę. Także widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania. Dobra, łapiemy belę kolejną.
150 tutaj wyprasowałem, gdyż no po prostu nie będę się męczył z jakimiś małymi belkami. Dobra, mamy kolejną. Ale mało ubywa tej folii. 12 rolek, tak jakby. No i dodatkowo zobaczcie ten jeden pasek z jednej, to już mamy trzecią belkę, tak? Chyba. Tu jest licznik? Nie, nie ma licznika w owiniętych. Tak, to była trzecia, więc naprawdę uważam, że to jest niezły wynik. Nie, ale mega klimacik tutaj jest, naprawdę. Rzeka z każdej strony. Coś pięknego. I tutaj to jest mega blisko w ogóle. Od tej strony. Barka sobie płynie, coś pięknego. Także Dojcyk w końcu Deutsch zaangażowany do filmu. No bo już tak naprawdę dawno nie było go na moim filmie. No i myślę, że teraz już też coraz rzadziej będzie się pojawiać, gdyż no po prostu ciężkie konie pociągowe będą się teraz bardziej przydawać do tych maszyn, które będę kupywał. Także widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie go do końca. Możecie pisać swoje opinie w komentarzu na to, co się teraz dzieje z farmingiem. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!